Cześć, dzień dobry, w sumie to dobry wieczór, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale. Spotkaliśmy się ponownie na rzepaku. Mówię ponownie, ponieważ nagrywam ten film trzeci raz. Za każdymi poprzednimi razami wiał tak silny wiatr i mimo moich starań nie udało się go zniwelować w programie tak, żeby było mnie słychać dobrze. No a chciałabym, żeby było mnie słychać dobrze, no więc nagrywam to już trzeci raz, w sumie totalnie przed żniwami, bo być może jutro czy pojutrze będziemy kosić ten rzepak. Spotkaliśmy się tutaj, żeby poznać odpowiedzi na Wasze pytanie, które zadawaliście mi w okienku na Instagramie. Dlatego też mam tutaj dzisiaj telefon właśnie z tymi pytaniami, żeby je Wam przeczytać i żeby na nie odpowiedzieć. Tylko mam problem z otworzeniem pliku. I no mamy problem. Słońce już zachodzi, ja dopiero wróciłam z prasowania, stąd mój... A chyba nawet nie widać, że jestem troszeczkę brudna. Nie ma źle przecież. Tak dla przypomnienia tylko powiem osobom, które też nie brały udziału w pytaniach i odpowiedziach, czy nie oglądały wcześniejszych filmów, będziemy tutaj mówić o rzepaku S Capello Protect. Jest to odmiana składająca się z dwóch innych odmian rzepaku S Capello i S Alicji. Nie będę się tutaj za bardzo rozgadywać na temat właśnie tej odmiany, ponieważ wydaje mi się, że wszystko jest w tych pytaniach nawet podwójnie. Też powybierałam te pytania najciekawsze. Dużo było takich, które się powtarzały i po prostu ścisnęłam je w jedno. Dobra, zaczynajmy, bo czas ucieka, słońce zachodzi, a w żniwa jest bardzo mało czasu, więc trzeba go jak najbardziej wykorzystać. Dobrze, pierwsze pytanie. Czy druga odmiana spełniła swoją rolę? Moim zdaniem tak. Druga odmiana to jest S Alicja. Jej tutaj jest bardzo malutko, bo tylko... O Jezus, coś mi gryzie. Ha! Co to? Tutaj lata. Wracając, S Alicji jest tutaj bardzo mało, bo tylko 6%. I ona miała za zadanie odciągnąć słodyszka rzepakowego tym, że będzie szybciej kwitnąć. Wykonała swoje zadanie, szybciej kwitnęła, ale też nalot tego słodyszka rzepakowego w tym roku był znacznie mniejszy niż w latach ubiegłych. Pytanie drugie. Dużo było słodyszka. No i tak jak już odpowiedziałam w poprzedniej odpowiedzi, tego słodyszka w tym roku było znacznie mniej. Pytanie trzecie. Jakie to odmiany? No i tak jak już mówiłam na początku filmu, jest to S Capello i S Alicja, co razem tworzą właśnie tą mieszankę S Capello Protect. A S Capello to taka czołowa odmiana właśnie firmy Lidea, bo właśnie z tej firmy jest ten rzepak, a tylko przypomnę, bo może firmy Lidea nie kojarzycie, ponieważ to jest nowa firma.
Ponieważ firma Kausady i firma Euralis połączyła się i teraz tworzą właśnie firmę Lidea. <laughs> I stąd jest ten rzepak. No i Escapello to odmiana hybrydowa, średnio wczesna, o wysokim potencjale plonowania, odporna na zgniliznę kapustnych. A S Alicja to jest odmiana populacyjna, czyli liniowa, najwcześniejsza na rynku, dlatego też tutaj wykorzystała firma w sumie tą odmianę, no bo żeby ona właśnie szybciej zakwitła i odciągnęła tego słodyszka. Jeśli nie oglądaliście poprzednich filmów, to tak tylko przypomnę, że S Alicja kwitnie od 7 do 10 dni wcześniej niż Escapello i właśnie dlatego tego słodyszka może odciągnąć. Pytanie czwarte. Jaki jest mniej więcej stosunek dodatkowej odmiany do tej głównej? O tym chyba też już wspominałam, no i to jest właśnie... O Jezu, gryzie mnie wszystko, przepraszam, że tak się drapię, ale latają tutaj różne gryzące stworzenia. Tak jak już mówiłam, S Alicji mamy tutaj 6%, a Capello 93%. Do tego dochodzi 1% koniczyny. Jeśli ktoś właśnie oglądał te filmy wcześniej, to wie, że ta koniczyna była, ale wymarzła, ale to dopiero za chwilę. <laughs> Bo dużo było właśnie pytań o tą koniczynę, strasznie dużo. Jakoś tak myślałam, że zapomnicie, ale nikt nie zapomniał. Wracając. <laughs> Pytanie piąte. Czy wcześniej pole było nawożone? Tak, przed siewem pole było nawożone polifoską w 300 kg na hektar. Pytanie szóste. Czy nowość wychodzi drożej, czy normalnie cenowo? Najlepiej jest zadzwonić do dystrybutora i po prostu zapytać się o cenę, ale one tutaj, jeśli chodzi o Escapello Protect, a zwykłe Escapello, to jest różnica 50 zł na jednostce siewnej, a jednostka siewna jest na 3 hektary, więc wydaje mi się, że to nie jest wcale dużo, a moim zdaniem warto spróbować czegoś takiego i zobaczyć, czy sprawdzi się to na waszych polach. Pytanie siódme. Czy pierwsza odmiana z racji wcześniejszego kwitnienia nie zagłuszyła tej drugiej? Z racji tego, że S Alicja nie produkuje tyle rozgałęzień, no i też jest jej tylko te 6%, to nie zagłuszyła odmiany S Capello. Zresztą będziecie mogli to zobaczyć na następnym filmie z zakoszenia rzepaku, że ten rzepak naprawdę dobrze wyszedł. <laughs> I ile sypnął. Wszystko zobaczymy. Pytanie ósme. Jak rzepak teraz wygląda? Możecie zobaczyć na przebitkach. Przebitki ogólnie są z wcześniejszego czasu, gdy nagrywałam ten film, który nie poszedł, bo wiał wiatr straszny. Więc będziecie mogli zobaczyć go wtedy, będziecie go mogli zobaczyć dzisiaj, będziecie go mogli zobaczyć na koszeniu. Też własnym okiem możecie go ocenić, ale moim zdaniem wygląda dobrze i w sumie nie tylko moim zdaniem wygląda dobrze. Więc zapowiada się naprawdę ładny plon. <laughs> Będziemy go ważyć, więc wszystko będziecie mogli zobaczyć. Zerkam na ekran, ile mi minut zostało. Stresujące to nagrywanie. Pytanie dziewiąte. Jak dobrze pamiętam, to w tym rzepaku było około 1% koniczyny. Jest ona widoczna na polu? Nie. Ta koniczyna wymarzła i wymarznąć miała. Takie było jej zadanie, taki był jej cel. Jest to koniczyna, <laughs> była to koniczyna aleksandryjska i jest to roślina jara jednoroczna. No i po prostu powinna wymarznąć zimą. I takie było jej <laughs> zadanie, które bardzo dobrze spełniła, bo nie zobaczymy jej tu. Pytanie dziesiąte. Robicie z niego olej? Odpowiedź brzmi nie, nie robimy oleju. Pytanie 11. Czy obie odmiany dojrzewają równo? No i właśnie tu jest sęk w tym, że Alicja kwitnie szybciej, co już wiemy, o te 7-10 dni, ale później już te jakby roślinki się wyrównują i nawet teraz nie da się poznać, która jest która. No i pytanie 13, znowu koniczyna i tutaj pytanie brzmiało, co z koniczyną, udała się w rzepaku. Więc no, udała, nie udała. Udała się, bo miała wymarznąć, <laughs> więc udało jej się wymarznąć. Jeśli ktoś myślał, że coś tu z nią będzie więcej, to nie. A z tą koniczyną to w ogóle jest taka sprawa, że we Francji, żeby zarejestrować odmianę, tak dla jasności jeszcze na szybko powiem, bo czas mi się kończy. Ta koniczyna nie miała tu żadnego zadania, poza tym, żeby właśnie wymarznąć. A była tu tylko i wyłącznie dlatego, że Escapello Protect jest zarejestrowany w wielu krajach jako mieszanka nasion. I w tym między innymi we Francji, no bo jakby Lidea pochodzi z Francji. No i żeby zarejestrować tą mieszankę nasion w Polsce, wystarczą dwie odmiany tego samego gatunku. A żeby zarejestrować tą mieszankę w Francji, muszą być dwa inne gatunki. Wiecie, o co chodzi, dlatego ta koniczyna, bo koniczyna nie jest rzepakiem. A? <laughs> No i była jara dlatego, żeby wymarznąć. Tak, taki myk. Stąd też 1% tej koniczyny. Bardzo malutko. No i tutaj jeszcze taka sugestia od Was, czyli liczy się plon jaki będzie, bo pogoda z opadami nas nie rozpieszcza.
Racja, więc zapraszam Was do następnego filmu, w którym będziemy kosić ten rzepak, będziemy go ważyć, będziemy sprawdzać, jak sypnął i sami będziecie mogli ocenić, czy warto go kupić, czy nie. <laughs> Więc ja się z Wami żegnam. Bardzo dziękuję za oglądanie. W takiej presji czasowej zostało 7 sekund, 6, 5. Cześć, do zobaczenia w następnym filmie.